Gdyby ktoś potrzebował pompa wysokiego ciśnienia N53B30, N54 i o dziwo N55 z wtryskami magnetycznymi, nie z takimi piezoelektrykami jak tutaj do N53, czy z tymi czarnymi dwunastkami do N54, ale takie zwykłe magnetyczne. I o dziwo ta pompa działa fabrycznie, jest dawana do tego N55. Tutaj mamy nówkę, sztukę. Te pompy w ramach akcji serwisowej, tak to się ładnie nazywa. Jak sobie wpiszecie w Wikipedię pompa wysokiego ciśnienia N53, ale otworzycie Wikipedię amerykańską, nie naszą tą, nie wiem, czy to polska, europejska. W amerykańskiej jest to ładnie napisane wszystko. Niemcy się boją Amerykanów, wchodzą im do dupy bez mydła i wszystkim zmienili za darmo pompy, ponieważ auta w trakcie jazdy gasły, wyłączały się, co było zagrożeniem dla życia, tak? W Europie też to się działo, nieco w mniejszej skali, ale nie, Europejczycy nie dostali nowych pomp, bo Niemcy to Judasze, niestety. Pompa jest nowa, zapakowana, cena serwisowa możecie sobie sprawdzić na BMW Store Kosmos. U mnie dużo, dużo mniejsza cena. Pompa jest oczywiście nówka. Tutaj widzieliśmy datę. Luty 22. Więc gdyby ktoś był zainteresowany, mam tylko jedną sztukę, więc kto pierwszy, ten lepszy. A z tego, co obserwuję, tak zwane facebookowe grupy, zapotrzebowanie jest bardzo duże. Na marginesie oczywiście wtryski. Do N43, N53 mam tylko tyle, co widać. Po nowym roku będzie cena wyższa o 120 zł, bo ASO już podniosło na 2400 cenę i my podnosimy też. Aha, czarnych do N54 jest chyba tylko 12 sztuk, więc kto pierwszy, ten lepszy.